Cześć, witam Was wszystkich na pokładzie. Jedziemy na ryby. Tak jak w pierwszej i drugiej części. <laughs> Witam Was w samochodzie. Jedziemy na miejscówkę numer 3. W tej chwili Wam nie zaznaczę tego miejsca, gdzie jedziemy i w którym miejscu usiądę, bo sam na razie nie wiem. Dopiero się dowiecie, jak dojedziemy nad kanał, no i tam zacznę szukać miejscówki. Więc widzimy się na kanale. Znajdujemy się na moście. Tu akurat można od razu od tego mostu łowić. To jest ten odcinek kanału. Tu po drugiej stronie jest odcinek kanału, gdzie nie wolno łowić. Takie tam zaznaczyłem 4 czy 3X, już nie pamiętam teraz. No i tak to wygląda. No i dobra, my idziemy szukać miejscówki. No i spotkamy się na miejscu. <laughs> Na tej miejscówce, na miejscu się spotkamy. Znalazłem miejscówkę. No i w tej chwili widzicie mapę. I ta miejscówka jest zaznaczona jako numer 3. Tata siedzi obok. Jak w tą stronę jestem odwrócony po lewej stronie, jak się odwrócę plecami po prawej, <laughs> mojej prawej. I co? Rozwijam się i zaczynamy powoli łowić. Tak jest. Jest. <laughs> Proszę, złowione przez przypadek. Czyli pierwsza sztuka wzdrążka. O, panie i panowie, jak okonie tu biorą, to <laughs> ciekawe, czego się tu mogę jeszcze spodziewać.
No, okoń mi wziął na kukurydzę. To już druga wypuszczona. I o dziwo biorą na kukurydzę Tomtomka. Na Scopex. To taki trochę z przypadku, bo brania nie widziałem. Oprócz tej zanęty jeszcze rzucę kukurydzy. Może do kukurydzy bardziej przypłyną. Będą intensywniejsze te brania. Jeszcze jedną puszkę mam, to zapas jest jak coś. Jeżeli brania jakieś są, to są takie delikatne. Nawet nie wiem, czy z tej kamery tutaj obok jestem w stanie je wychwycić. Na razie dwie złapane, ale to tak pierwsza to nawet nie widziałem brania. Drugi ten okonek to też bym powiedział, że tak też nie widziałem brania. Trochę jest fala i to może trochę przeszkadzać, szczególnie na tą krótką wędeczkę. Jezu, ale to zobaczcie, co to jest. Znowu wzdrążka. Trzecia rybka już. Jeszcze mi weszło w ten. To jest. No i zaraz wam pokażę czwartą rybkę. No, podług tamtych, oprócz tego konia, to gigant. No to jest czwarta. Jeszcze się to poplątało. O co tu chodzi? Aha, tu coś się...
<laughs> Ale poleciałem. Ojej, jak tu ślisko. Jest. Troszkę zmniejszyłem grunt. I piąta. A pierwsza na tej wędce. Jak dobrze liczę, piąta, mam nadzieję, że mi się nic nie pomyliło. Tu. Jeszcze dobrze. Jeszcze dobrze nie, spławik nie upadł, ale ta już jest galanta. Największa chyba z tych wszystkich. Szósta wzdręga. Szósta ryba.
Ojejku. Jakieś puknięcie było, ale kolejny taki brzdąc. Siódmy. Teraz leci, kurde. No, następna. <laughs> Mówię wam szczerze, nie widzę tych brań, nie widzę kompletnie. No zobaczcie, no. Chyba ósma już. No dosłownie. Naprawdę ja tego brania nie widziałem. I same wzdręgi. Chyba to już jest ósma. Już nawet straciłem rachubę, tych ryb dużo nie było. Biorą w długich odcinkach czasu i siedzi. No, no, no. Tym razem to płotka była. <laughs> On gdzie, kurwa? Ty, zobacz, gdzie on mi leci. Oj, we wodę mi. Do góry, do góry.
Chciałbym wam jeszcze coś dopowiedzieć o odcinku tego kanału. No na pewno nie jest to już ta sama woda co w poprzednich latach. Na początku filmu widzieliście elektrownię. No i tamtędy właśnie wylatuje woda ciepła. Przynajmniej kiedyś wylatywała, bo teraz to już jest rzadkością. Albo już w ogóle nie puszczałem tej wody. No i to się też odbija pewnie na rybostanie tutaj, na tym odcinku i na samych braniach. No jak wiadomo, tych ryb może tutaj już tyle nie ma. Może pływają gdzieś indziej, bardziej w tamtą stronę. No ciężko mi tu cokolwiek powiedzieć. No ale dzisiejsza zasiadka, podsumowując, jest najgorszą zasiadką z tych wszystkich. Z tych dwóch poprzednich. Najlepsza była ta pierwsza. No ale cóż, i tak bywa, no. Też może nie jest powiedziane, może przyjechałbym jutro, może by były inne brania, może bym usiadł na innej miejscówce, też może by były inne brania. No ale usiadłem tutaj i jest jak jest. Było jak było. Mówię, 8-9 sztuk chyba połapane. Chyba większość to będzie wzdrążki i jeden okoń. <laughs> No i dobra, do zobaczenia. Cześć. Poczekaj, zobaczymy, co masz w siatce.
Pączki chyba te.
Czekaj.
Dwie te. Dwa leszcze.
O, tak, tak, leszcze, no. Leszcze i karasie. Dobra, wypuszczamy. I ładnie. O, jeszcze jeden. I pyk. Dobra. No to co? To jeszcze raz. Do zobaczenia.